One. nic ci nie jest? Co się stało? Nie podchodźcie do tego samochodu. Nie podchodźcie do tego samochodu. Brawo! To cud. W końcu nakręciliśmy tę scenę. Potrafiliście i to bez problemów. A teraz możecie wziąć się za uby. Skończyliśmy. Już po wszystkim. przyśle ci adwokata. Nie zamierzam czekać. Przyśle swojego, bo bardziej od ciebie jestem zainteresowany rozwodem. Wątpię, czy to zrobisz. Ja też. Spotkajmy się z nimi jutro i skończmy ten koszmar. Dobrze, jutro to załatwimy.